Większość przedsiębiorców korzystających z leasingu decyduje się na wykup samochodu po zakończonej umowie. Jednak duża część z Was myśli o tym, żeby zaraz po jego wykupieniu sprzedać go dalej, żeby mieć na przykład na wkład własny do następnego leasingu. Pojawia się tutaj istotny problem, bo będziesz musiał zapłacić podatek od sprzedaży tego auta, jeżeli zrobisz to w ciągu pierwszych sześciu lat od wykupu z leasingu. Pokażę Ci jednak sposób, jak uniknąć tego opodatkowania. Wystarczy, że ten samochód, który już teraz będzie częścią majątku firmy, przekażesz w formie darowizny na kogoś z najbliższej rodziny. Może to być na przykład mąż, żona czy też dzieci. To jest jeden z tych przykładów, dlaczego warto mieć dobre relacje ze swoją rodziną. Po sześciu miesiącach od przekazania samochodu w darowiznę, taka osoba będzie mogła sprzedać go bez opodatkowania. Słyszałeś może o takim sposobie? Pamiętaj, żeby śledzić mój profil, gdyż pojawi się tutaj więcej podobnych materiałów. Zostaw też polubienie.